Witam wszystkie pielęgniarki położne w ten słoneczny, prawie letni dzień. Nagrywamy dla Was kolejny odcinek pielęgniarskiego vloga pod tytułem Niespójne z rzeczywistością. Chciałem dzisiaj powiedzieć o zdarzeniu, które miało miejsce trzynastego marca w Sejmie, kiedy to przedstawiciel Ogólnopolskiego Związku Zawodowego Pielęgniarek i Położnych, związku zawodowego, który jest niestety związkiem prorządowym, podziękował ministrowi zdrowia za podwyżki dla pielęgniarek i położnych. Takie podziękowania mogą budzić bardzo duże zdziwienie. Dlaczego? Związek zawodowy optuje, że pielęgniarka i położna z, z długoletnim stażem powinna zarabiać około dwóch średnich krajowych. Średnia krajowa w tej chwili to jest ponad pięć tysięcy sto złotych. Dlatego zastanawiające jest, dlaczego przedstawiciel Związku Zawodowego Pielęgniarek dziękuje ministrowi za podwyżki, które wynoszą tysiąc sto złotych do podstawy wynagrodzenia zasadniczego. Jaki to jest marny grosz przy średniej krajowej. Dziękuję i zapraszam do dyskusji w tej kwestii i zapraszam na kolejne odcinki pielęgniarskiego vloga.